Mam przyjemność przedstawić Państwu dziś krótką wizytówkę naszego ośrodka. O moim miejscu pracy mogłabym mówić bardzo dużo i bardzo ciekawie, jednak niestety dziś zmuszona jestem do krótkiej takiej charakteryzacji naszego ośrodka i naszych działań. Zacznę może od tego, gdzie leży nasza placówka. Dzielnicowy Ośrodek Kultury mieści się w dzielnicy Białobrzegi, która liczy już ponad 600 lat. Nasza placówka powstała dokładnie 1 stycznia 1976 roku, a jej pierwsza nazwa to Gminny Ośrodek Kultury, który w 1977 roku został przekształcony w Dzielnicowy Ośrodek Kultury i nazwa ta funkcjonuje do dziś. Ośrodek nasz kilkakrotnie zmieniał swoją siedzibę w obecnym budynku placówki, który tutaj widać na załączonym obrazku kiedyś wyglądał tak, czyli bardzo, bardzo staro. Mieściło się kiedyś więzienie, a później urząd gminy. Pracujemy więc w budynku o dużym znaczeniu historycznym i kulturowym, a środowisko, w którym na co dzień funkcjonujemy, jest bardzo silnie związane z kulturą ludową i tradycjami folkloru opoczyńskiego. Stąd też wynika nasza misja, jaką postanowiliśmy sobie obrać i którą staramy się wypracowywać podczas naszych codziennych działań animacyjno-kulturalnych. Polega ona na stawianiu na nowatorskie działania z poszanowaniem i kultywowaniem tradycji. Nie możemy bowiem zapomnieć, skąd się wywodzimy i o tradycji, która łączy przecież nasze pokolenia. Ale zdajemy sobie sprawę również z tego, że ciągle musimy być czujni, ciągle musimy obserwować zmieniającą się rzeczywistość i podążać za nowymi trendami. Współpraca, partycypacja i partnerstwo oto hasła, które przyświecają idei naszego ośrodka. Obecnie największą popularnością w naszym ośrodku cieszą się zajęcia. I będzie to najpierw zespół taneczny Impuls. Muszę się pochwalić, że jest to mój zespół. Tańczą w nim dzieci w wieku od 4 lat wzwyż, czyli jest to nasze nowatorskie działanie. Kolejnym zespołem jest dziecięcy zespół taneczny Dokowianie, czyli ta tradycja nasza. I teraz proszę dobrze się przypatrzyć na powyższe zdjęcie. Grupa taneczna Elita. Jeżeli ktoś z Państwa byłby zainteresowany, chętnie zapraszam na zajęcia. Grupa jest otwarta i ciągle poszukujemy nowych członków.
Następne zajęcia to zajęcia plastyczne i tutaj możemy wyróżnić zajęcia typu artystyczne ABC, plastyczno-ceramiczne. Zajęcia następne teatralne i tutaj mamy dwie grupy. Jest to grupa horrorek i grupa Misz Masz. Zajęcia pod hasłem Klub Przyjaciół Literatury. Zajęcia muzyczne. Tutaj stawiamy przede wszystkim na naukę gry na gitarze oraz na naukę śpiewu. Bardzo popularne zajęcia sportowo-rekreacyjne, czyli aerobik, fitness szeroko rozumiany, gimnastyka dla seniorów, tenis stołowy, piłka nożna dla dzieci i oczywiście zajęcia języka angielskiego. W ciągu całego roku DOK organizuje wiele imprez, festynów i wydarzeń kulturalnych, jednak najbardziej znaczące i charakterystyczne imprezy i działania dla nas to halowy turniej piłki nożnej, turniej tenisa stołowego, Tłusty Czwartek na Ludowo, Spartakiada Przedszkolaków Zapielicy, Urodziny Dzielnicy, Artystyczny Rok w DOK, Tomaszowski Konkurs Pieśni i Piosenki Patriotycznej, regionalne konfrontacje zespołów tańca nowoczesnego, konkurs plastyczny Kartka z aniołkiem, wieczór kolęd i pastorałek. Oprócz tego w okresie wakacji i ferii zimowych organizujemy akcję wakacyjną i zimową dla dzieci, które również cieszą się wielką popularnością wśród naszych mieszkańców. W ciągu roku szkolnego realizujemy też wiele projektów, na które pozyskujemy środki z zewnątrz. Projekty te są odpowiedzią na inicjatywy oddolne, propagują w odbiorcach poczucie tożsamości regionalnej i otwierają na współczesne, nowatorskie odbieranie rzeczywistości. I były to projekty typu Teatrzyk Podwórkowy, Na początku była glina, Tradycja.pl oraz Rodzinna Czasoprzestrzeń. Projekt, w którym uczestniczyliśmy razem z Miejskim Ośrodkiem Kultury i z Ośrodkiem Kultury Tkacz, był dla nas bardzo cennym doświadczeniem i tak naprawdę uświadomił nam, że współpracy między naszymi trzema ośrodkami kultury oraz pozostałymi instytucjami kultury pomoże nam rozwijać, poszerzać i udoskonalać ofertę kulturalną skierowaną do mieszkańców miasta i jego okolic. I w wyniku spotkania GPS, które odbyło się 9 października tego roku, podczas otwartej dyskusji stwierdzono i podkreślono, iż należy podjąć współpracę między wszystkimi grupami formalnymi i nieformalnymi działającymi na terenie naszej dzielnicy.
Ma to na celu przełamanie bariery w relacji przede wszystkim instytucja-społeczeństwo, a w przyszłości nawiązanie efektywnej współpracy na terenie naszego miasta i jego okolic. Dzięki warsztatom i udziale w projekcie udało nam się sprecyzować nasze misje, wizje, cele oraz przeprowadzić analizę SWOT. I tak jak widać, wizją naszego ośrodka jest stworzenie przede wszystkim miejsca kulturalno-społecznej animacji, zaangażowanego w życie lokalnej społeczności, wspierającego oddolne inicjatywy, zawsze otwartego na współpracę z różnorodnymi partnerami ze środowiska lokalnego i ponadlokalnego. Ośrodek ma być filarem do realizacji i rozwoju potrzeb kulturalnych mieszkańców w poczuciu wspólnoty, tożsamości lokalnej i świadomości dziedzictwa historycznego z otwartością na zmieniającą się rzeczywistość. Naszym takim marzeniem jest stworzenie marki Dzielnicowy Ośrodek Kultury, która będzie rozpoznawalna nie tylko na terenie naszego kraju, ale również na arenie międzynarodowej. I naszą wizję ośrodka planujemy osiągnąć poprzez cztery podstawowe cele strategiczne. I tak jak widać, pierwszy cel to rozszerzenie oferty, drugi określenie i zaproszenie do współpracy potencjalnych partnerów, trzeci zorganizowanie i przeprowadzenie kilku działań kulturalnych wspólnie z lokalnymi instytucjami, ale także stowarzyszeniami i osobami prywatnymi. I czwarty cel zwiększenie funduszy na realizację zadań poprzez działania metodą projektu. I po przeprowadzeniu analizy SWOT nasunęły nam się następujące wnioski, że pomimo naszych słabych stron, czyli przede wszystkim złego stanu technicznego budynku, mamy tak doświadczoną kadrę i tak otwartą na wszelkie zmiany, czyli jest to nasza mocna strona, że jesteśmy w stanie rzetelnie i profesjonalnie przeprowadzać wszystkie zajęcia, tworzyć nowe, atrakcyjne oferty i wychodzić naprzeciw oczekiwaniom lokalnej społeczności, partycypować i współpracować. Przystępując do tworzenia naszej strategii, mam świadomość tego, że właśnie jest to proces, który wraz z upływem czasu i zdobywaniem ciągle nowych to doświadczeń będzie ulegał ewaluacji. Rzeczywistość nasza szybko się zmienia i nie możemy w tym momencie obrać jednego określonego rodzaju strategii, która wytyczy kierunek naszego rozwoju. Zawsze i wszędzie musimy być otwarci na zachodzące zmiany i wychodzić na wprost oczekiwaniom odbiorców.
A to już nasza wspaniała kadra, która dzięki swojej pracy przyczynia się do wielu sukcesów i do promowania naszego ośrodka właśnie na terenie miasta i nie tylko. Pozwolę sobie wymienić na samej górze szanowna pani dyrektor, pani Anna Zwardoń. I zacznę od pań, od kobiet, instruktorki, panie, pani Iwona Jabłońska, pani Ania Zieja, pani Magdalena Rudzka, pani Monika Saktura, czyli ja, pani Ewelina Rudzka z nami pracuje, tak, pani Barbara Frączkowska, księgowa, tak, najważniejsza osoba w pracy, jak mówią, oraz instruktorzy panowie, pan Tadeusz Lubicki, pan Sylwester Lublin, ten pan taki ze spuszczoną głową, ale on naprawdę kocha swoją pracę, to jest pan Bartłomiej Trojak.